Agata, Ika, najlepsze przyjaciółki. Filip, chłopak Kory. Tata Zenek. Mama Iglo. A. Rodzice Kory. Klasa czwarta A. Wczoraj pisaliście kartkówki, a więc dzisiaj dostaniecie wyniki. Gosiu, proszę, rozdaj nam kartkóweczki. Dobrze, proszę panią, dobrze, dobrze. Już, już. No, rozdawaj, rozdawaj. Już, proszę panią, rozdałam, rozdałam już. No to usiądź. No to usiądź na miejsce. Dobrze. Zapomniałam tych ocen wpisać do nowego dziennika. Muszę iść jeszcze po dziennik. Jaką ocenę dostałaś? Ja dostałam czwórkę z plusem. A, to dobrze, bo ja dostałam dwoje. Ach, nie uczyłaś się w domu? No, nie. Ach. Już mam wasz dziennik. Dobrze, dobrze, proszę panią, fajnie, fajnie. Teraz każdy będzie musiał powiedzieć mi ocenę, bo przedtem nie mogłam napisać. Dobrze, proszę panią. A więc każdy mówi. Nazwisko? Kremówka Wilk. Dwójka. Ewa Wojciech. Czwóra plus. Czekolada Miss. Piątka. Edek Kiepski. Toruję na szynach. Kornelia Pas. Szóstka. Ika Pidek. 6. Ewa Lidek. Proszę panią, jeszcze ja. No tak, to Max Fett. Piątka minus. Livia. Piątka minus. Filip Szczek. Szóstka. Narcysia Puk. Czwórka plus. Marzanna Pen. Piątka z plusem. Dobrze, teraz dajcie ćwiczenia na stronie trzeciej. I tam macie zadanie pierwsze. Musicie je rozwiązać. Kto skończy, przychodzi do mnie.
Ja już skończyłem, proszę panią. Dobrze, tutaj na biurko. Dobrze, masz tę piątkę. Dobrze, już minęło 5 minut, a więc każdy musi już mi oddać. Dzyń, drrrr, dzyń, drrrr. Och, już dzwonek. Wszyscy złóżcie mi ćwiczenia, ja sprawdzę jutro. No, wychodźcie już z klasy, wychodźcie. Jak myślisz, czy ten miks będzie kiedyś w naszej szkole? O, nie wiem. Raczej chodzi do dwójki. No. Wiesz, mi się najbardziej podoba Phoebe. Jest według mnie bardzo ładny. No, no. Może kiedyś się z nim nawet umówię. No, życzę powodzenia. Co w ogóle teraz mamy? WF. O Jezu, musimy się szybko przebierać. Nikt o tym nie wie, że mamy WF. W końcu mieliśmy zastępstwo. Mówmy. Ej, teraz mamy WF. Zastępstwo jest. Powiedziałaś już wszystkim? Nie, szybko. No, już szybko ubieram. Ludzie, teraz WF będziemy mieć. Szybko, WF. Zastępstwo? Znowu? No. Szybko. Chodźmy. Mam nadzieję, że się zdążymy przebrać, co dziewczyny? No. Dobrze, że te dziewczyny nam powiedziały. Nie? O, no, dobrze, dobrze. Och, mam nadzieję, że zdążymy przebrać. Szybko przebrajcie się. Dziewczyny, na salę, szybko, już. Chłopaki, na salę, już. No, liczycie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dwuszeregowa zbiórka! Ej, a może dzisiaj ja z tym wstanę, jakoś będę ostatnia i wtedy... No, no, znaczy się z kotką nie stanie, a nikt ją nie chce. No. No dobra, to postarajmy się tak. Dobra. Będziesz ze mną, bo ja nie chcę być tą kotką. No, dobra, możemy być razem. A jak masz na imię? Tak w ogóle? No wiesz, dopiero rok zaczynamy. Jestem Kora. Ładne imię. Dzięki. Chodź, ustawiajmy się już. Dobra. Dobra, dobra. Kotka będzie odbijać ze mną. Tak jak zawsze. Dobrze, panie profesorze. Ojejku, zapomniałem. Dzisiaj musimy grać od razu w siatkówkę. Szybko, dobierzcie się w drużyny. Po 5 osób. Które to po dwie. Dwie drużyny, tak? No bierzcie się, no, no. Drużyna będzie brać Kornelia i Kremówka. 3 i 4, kto pierwszy wygrywa. 3 i 4.
Jestem pierwsza. No. Druga para, pierwsza osoba, czyli Filip. Dzięki. Ja wybieram. Czwarta para, pierwsza osoba. Dzięki. Spoko. Pierwsza para, pierwsza osoba. Dzięki. Panie przodem. Dzięks. Ja wybieram trzecia para, druga osoba. Ja wybieram pierwsza para, druga osoba. Ja wybieram pierwsza para, pierwsza osoba. Ja wybieram druga para, pierwsza osoba. A ja wybieram pierwsza para i druga osoba. No, chodź do nas. Ojej, ustawcie się teraz. Zawołam kogoś z pierwszej klasy. Jestem. I do tej drużyny. Dobrze, już ja nawet wiem gdzie. Fu. Jupi, fu, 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 fu. Zzz. Koniec meczu. 2-5. Wygrywa ten zespół. Do szatni. Po szkole. Na pewno możemy iść do ciebie w dwójkę. Właśnie. Na pewno dzwoniłam do mojego taty i do mamy. Dobrze, to chodź. Ding dong. Tak. Tato, to my. O, witamy, witamy. Chodźcie, chodźcie. O, też maleństwo. Wow, ale masz ładny pokój. No, ładny. Ach, dzięki. To jest mój psiak.
Ale fajnie. <laughs> Jak się nazywa? Rex. Nie pamiętasz? Przecież byłaś tu u mnie. No tak, ale tak strasznie dawno. Ja tu byłem pierwszy raz. No, może zrobimy coś do picia. Dobra. Nie miałam trzech wiśniowych. Miałam za to dwa z czarnej porzeczki. No, a i jeden wiśniowy wzięłam. Dobra, ja wezmę wiśniowy. Ja z czarnej porzeczki. Dobra, to ja też z czarnej porzeczki. Ech. Fajnie masz u siebie. No, muszę iść do łazienki. Ja tu przyjdę. To jest twoja najlepsza przyjaciółka? No. O, przepraszam, przepraszam. No, nie szkodzi. Wiesz, tak krótko się znam, ale ja wierzę w miłość od pierwszego wejrzenia. Ach, ja też. Masz jakiś laptop? Pogralibyśmy sobie w trójkę. No, mam. Jestem. O, grasz na laptopie. No. To gramy. Ogień i woda dla trzech osób. O, fajne. Czym się steruje? A. O, fajna gra. No, no, no. Po 15 minutach. O, ale fajnie się grało. Może lepiej teraz coś innego poróbmy. O, zamknę już lepiej laptop. Może jutro razem byśmy poszli do szkoły, co? Jasne. Przecież my zawsze razem chodzimy do szkoły. A nie możemy, a nie mogę, możemy raz iść z nim do szkoły? Co? No możemy. Możemy. No, mam nadzieję. To jest twój chłopak? A co cię to? W końcu jestem twoją najlepszą przyjaciółką. Może razem chodziłyśmy sami, mieliśmy własne sekrety, własny klub. Teraz to wszystko się zmieni. Ja idę do domu.
To jest moja baza i moje najlepsze przyjaciółki. Aha. Nawet fajna. No. Będziesz moim chłopakiem. Jasne, że tak. Mój kościół, matka. Zapraszam na kolejną część. Okaże się, czy najlepsza przyjaciółka Kornelii będzie zadowolona, że Kornelia pokazała ich tajną bazę.